Aha.
Dobra, jedź, dawaj. Jedź, jedź. Jedziemy po żarcie.
Mhm.
Dobra. O kurde, wydupiłem się. Ała. Ała.
Co zrobiłeś?
Ja wywaliłem się. Dobra, chodź młody.
Mhm.
Siadaj, tu jest.
Aha.
Ała.
Trzymaj się.
O, ty weź, jedź, normalnie. No. Weź ty stary.
Jeszcze do banku.
Normalnie.
No bo tu przechlę.
Przeniosł. O, czekaj, korweta tam jest, weź zatrzymaj się i podjedź do tej korwety. Do tej korwety.
Co? Dobry.
Nas.
Siema.
Nos.
Elo.
Obsrałem zbroję z czasu, jak pan nas zostawił.
Jaką masz odznakę? Czy masz odznakę 204?
Tak.
204?
Tak.
Dobra. Jedź. Jedź.
A.
Oa. Okej. Ty, napad na funkcjonariusza, chuju jeden!
No i kurwa leżysz w tym momencie.
Co ty w ogóle robisz?
Zakuwam cię lewo, prawo.
Jaki napad na funkcjonariusza policji?
Tak, napad na funkcjonariusza na służbie.
Zapraszam.
Może coś, ale to wypijesz i...
219 plus 1, 10, 5 komenda Mission z zatrzymanym za napaść na funkcjonariusza.
Ha!
Ale sobie dzisiaj chyba kupię tą memkę. <laughs> Kurwa, jak tak dalej będzie na tym mieście.
No, wiadomo.
Wyciągam pana z bagażnika.
Okej, dobra.
Dobra, idzie pan sam. 206 plus 1 rozpoczynamy statusem, zatrzymam na komendzie. Ej, wiesz co, dojdź z nim na dół komendy, ja muszę się zamyślić, ja muszę sobie chyba bilet pobrać.
Dobra. Poczekam.
Tutaj pana zapraszam.
Okej. <clears throat>
Proszę <clears throat> wejść do celi, pod ścianę.
Znam to.
Ma pan coś niebezpiecznego przy sobie, co mogłoby mnie zranić?
Nie.
Dobrze, tu widzę, pan ma gotówkę, kanapka, papierosy, telefon, woda, zapalniczka. Dobrze. Pan się nie odwraca, jeżeli pan się odwróci, zostanie uznany to napaść na funkcjonariusza.
Okej.
Dobrze, proszę podejść do krat.
No.
No wie pan, za co pan tu trafił?
Trafiłem za wymachywanie rąk. Nawet po pierwsze pana nie uderzyłem. A po pierwsze wy wyciągnęliście do mnie, jak jechałem po prostu jechałem z młodym i wyciągnęliście tasera i chcieliście mnie staserować za nic, więc ja nie rozumiem, za co mnie niby ten
Pan został zatrzymany za napaść na funkcjonariusza.
napaść na funkcjonariusza, jak nawet nie dotknąłem funkcjonariusza policji. Nawet nie próbowałem.
To nie zmienia faktu, że
O, i widzisz? O, i co to był napad na funkcjonariusza?
To nie zmienia faktu, że poczuliśmy się zagrożeni i mieliśmy prawo cię stejzerować i cię zatrzymać.
Dobrze.
Poczekamy na kolegę i zobaczymy, co kolega powie. No to na pewno pan pójdzie.
No to jak wy mówicie, że to jest napad na funkcjonariusza, to ja bym chciał zgłosić napad funkcjonariusza na obywatela.
206 powodów z pierwszego.
I co? Wsadzicie się sam...
10-4, zapraszam na celę.
Wsadzicie się sam na to?
Teraz mi działa wszystko git.
Wsadzicie się, kurna, do więzienia? Nie, bo wy jesteście policjanci wielcy.
Pan strunki sobie poprawi.
Co mam tu zrobić?
Strunki głosowe.
A, dobra, już. Tu mam siedzę. Rozwalenie.
No już lepiej?
Mhm. No, tutaj mamy napaść na funkcjonariusza.
No, bardzo wielkie napaść. Nawet nie dotknąłem i nie próbowałem.
Zbił pan tylne światło w radiowozie.
Bo się wywaliłem.
Bo się pan wywalił?
Tak.
Wyglądało to na zamach, jakby pan chciał uderzyć w pojazd.
No.
<sighs> Po pierwsze tak, w upadku, którym ten wstałem motorem przed wami.
Moja wina, że pański kolega przyspieszył i uderzył w auto. Jest to wina tylko i wyłącznie pańskiego kolegi.
Tak. Nie uderzyliśmy w auto. Staliśmy przed autem i ktoś w nas wjechał. I ja się po prostu, no wiesz, przeleciałem przez ten i po prostu jak wstałem, to wymachałem po prostu ręką. Tak, nie wiem, jakoś. I to nawet po pierwsze ani nie dotknąłem, tylko i się wywaliłem znowu na mordę na światło, więc ja nie rozumiem, o co chodzi.
Ale pan zaczął wymachiwać rękami w naszym kierunku. To się liczy jako napaść na funkcjonariusza.
Mhm. Dobrze, no to, ale jak wy przedtem, jak stałem sobie normalnie, to tam na tym motorze, to chcieli, to ktoś, widziałem, jak ktoś wyciągnął taser i celował w nas i chciał nas trafić, ale nie trafił w nas. No to co mam teraz wam...
Nie było dany strzał w waszym kierunku, tylko w kierunku tego drugiego pojazdu.
Naprawdę? Wątpię. Wątpię. No.
Panu mówię, to nie było mierzone do pana, tylko do tego drugiego pojazdu.
No a no to ja tak samo mówię. To nie było mierzone do was, tylko do... po prostu do mojej nogi na przykład. No to co?
Pan przy naszym samochodzie zaczął wymachiwać rękami, po czym pan został stejzerowany, powalony na ziemię.
Tak.
I to się zalicza do napaść na funkcjonariusza razy dwa, bo jest nas dwóch.
Raz, dwa. <laughs>
Tak, napaść na dwóch funkcjonariuszy policji.
Raz, dwa. Uderzenie w światło. Po pierwsze, nie powinniście nawet mnie zakuć i przynieść, to po prostu rozwiązać sprawę na poboczu, a wy takie coś odwalacie. Ja nie rozumiem i z tobą da po prostu, nie wiem, tą kurna komendę, że szeryf jeden, a drugi szeryf tak samo, bo widzę po kamizelkach i piszecie.
Radio check.
Ale tak to w ogóle. Nie wiem, kto wam to w ogóle dał
Radio check.
Korekt.
tą posesję.
Można jedną, znaczy no IMS do PD można jedną jednostkę pod szpital główny, ten drugi nie Pillbox Hill, żeby odholować samochody.
Szeryf. Ja bym wolał dać panu praktykanta. No, dobra. No mówcie to. Dalej.
Jesteśmy zajęci.
Okej, to jak będziecie mogli, to podjedźcie, odholujcie.
No cześć, dzwoń mi telefon. No.
Dobra, co z nim robimy?
IMS przechodzę na radio.
No do więzienia nie możecie mnie dać, bo ani nie dotknąłem cię fizycznie, psychicznie, ani nic.
To jest administracja Dream
Co, Bodzio?
No tutaj kolega pan
mogę pomóc.
Kurna, Bodzio, ty jesteś administratorem?
wszystko podliczy.
Tak.
No, chłopie, ludzie mnie, chłop, no mam nawet to nagrane, chłop do mnie.
Halo, słychać mnie?
Czekaj, bo po prostu, czekaj panie, bo po prostu w myślach jestem na ulicy Rządowej.
No i po prostu chłop, chłop ta wceluje we mnie, żeby mnie wytejzerować i po prostu uderza we mnie w auto i ja niechcący se, no wiesz, nacisnąłem, że uderz, a uderzyłem w reflektor, a oni ta, sejzerowali mnie za kuli, jestem teraz na ten.
Mhm.
I to w ogóle, co to jest w ogóle? I to nie pierwszy raz, już drugi raz.
Pokaż nagranie. Pokaż nagranie.
I to sam, mam nagranie, no czekaj, zaraz ci pokażę. Tylko.